Witam wszystkich, ja jestem Mutu. Dzisiaj e, chciałem Wam pokazać e, moją kolekcję plakatów. Są to różne plakaty z Bravo Sport, z różnych gier. No to zaczynamy. Pierwszy to będzie plakat Barcelony oraz reprezentacji Polski. Jest to dosyć stary plakat z Gigasport. Kiedy jeszcze grał na nim Auri. Na odwrocie mamy bardzo ładny plakat reprezentacji Polski, w którym grał na przykład Jo, Job. Dobra. No to odłożymy. Następny to jest z Bravo Sport Gonzalo Higuain. Na odwrocie mamy Chelsea Londyn. To jest chyba z sezonu, kiedy jeszcze grał Anelka. Tak wygląda. Dobra. Następny to Arsenal Londyn. A na odwrocie Sergio Ramos, bardzo ładny plakat. Następny Robert Lewandowski, kiedy jeszcze grał w Lechu Poznań, oraz Gonzalo Higuain, kiedy jeszcze miał długie włosy. Następny to Katarzyna Skowrońska oraz tam piłka ręczna. Następny plakat również Robert Lewandowski z Lecha Poznań oraz Kobe Bryant. Taki. Następny Mariusz Wlazły z reprezentacji Polski, siatkarz, oraz Steven Gerrard z Liverpoolu. Następny to Nicolas Anelka. Następny to Radosław Majewski. Następny to Cesc Fabregas jeszcze z Arsenalu oraz Fernando Torres jeszcze z Atletico Madryt, kiedy był łysy. Następny to Ronaldinho, kiedy jeszcze grał w Barcelonie, oraz Sebastian Świderski, siatkarz reprezentacji Polski.
Kaka, kiedy jeszcze grał w Milanie, oraz Kuba Błaszczykowski z B V B. Następny Real Madryt, dosyć stary skład, sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem oraz Robin van Persie z Arsenalu jeszcze. Następny to Juventus Turyn, fajne żółte stroje, oraz Semir Stylić z Lecha Poznań, kiedyś grał. Następny to znowu Chelsea z sezonu dwa tysiące osiem oraz David Beckham z A C Milanu. Następny A C Milan, jeszcze z Ronaldinho i Szewczenko oraz yy, Kobe Bryant znowu. Następny, a to Formuła jeden, to nie będę pokazywał. Bayern Monachium. Widzimy. Następny reprezentacja Polski. Taki plakat rozdawała Biedronka. Właśnie za darmo. Następny to będzie gra chyba już. Jade Empire oraz Test Drive Ultimate. Następny również z gry The Sims z życia wzięte oraz The Sims cztery pory roku. Następny to The Lord of the Rings Conquest. Następny Pur oraz Gothic trzy. Następny Ryzen. Bardzo fajna gra, podobna do Gothica. Teraz Mass Effect dwa. Również całkiem fajna. Następny ee, Tomb Raider. Bardzo fajna pani. I tutaj również Tomb Raider.
Następny to... O, coś tu się skleiło. U, coś tu się bibułka przylepiła. A, już dobrze. Tiberium oraz Conflict Denit Ops. Następny to będzie piłkarz Lionel Messi z reprezentacji Argentyny oraz Zlatan Ibrahimowicz. Następny to o, również bardzo stary Real Madryt, sezon dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem. Możemy zaobserwować, wtedy byli tacy piłkarze. Oraz Maciej Żurawski z Celtic Glasgow. Również bardzo stary. Następny to będzie chyba mój ulubiony. Jest bardzo duży. Tutaj mamy gwiazdy Ligi Mistrzów. Widzimy na ataku Messi, Torres oraz Zlatan Ibrahimowicz, Steven Gerrard, Lampard, Del Piero oraz Ronaldo. I na obronie Ramos, Boruc, Gallas oraz Lahm. To są gwiazdy Ligi Mistrzów. A na odwrocie mamy e, Ibrahimowicz, Robinho, Rooney, Ronaldinho, e, Ribery, Torres, Huntelaar i Drogba. Bardzo fajny plakat. Już może sobie go zawieszę na ścianie. I ostatni plakat. Tam bardzo ładna pani, Saints Row dwa oraz Pro Evolution dwa tysiące dziewięć. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!